Czy warto pomagać Ukraińcom? Pogadajmy o tym.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Temat wojny dalej jest numerem jeden w mediach i ciężko się dziwić, bo jest to sytuacja, która dotyczy nas wszystkich i powstaje wiele pytań. Czy warto pomagać Ukrainie? Ja, szczerze mówiąc, tego pytania sobie w ogóle nie zadałem wcześniej, ale kiedy zaczęliśmy od samego początku robić jakieś akcje, starać się wnieść jakąś wartość w tą pomoc, no to nagle okazało się, że filmy, które na przykład u nas mają poparcia na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu do dziewięciu procent, tyle mamy przeważnie łapek w górę, e, na przykład na kanale Expert w Bentley'u, to nagle się okazało, że to spadło do dziewięćdziesięciu dwóch procent. To się nie wydaje tak dużo, ale zacząłem myśleć, co stoi za tymi kilkoma procentami, sześcioma, siedmioma procentami społeczeństwa. Teoretycznie można by ich olać i zostawić ten temat w spokoju, ale nie dawało mi to spokoju. Zacząłem po raz pierwszy od dawna, już miałem tego nie robić, ale no, wdawałem się w dyskusję z tymi ludźmi, pytałem, sprawdzałem, wiele komentarzy przeczy-, przeczytałem, no i już wiem, o co chodzi. Ale zanim o tym pogadamy, pogadamy o, o braku tolerancji, o egoizmie, o strachu, no to dla tych, którzy rozumieją już teraz, mamy fajną akcję. To jest nasza premiera, komiks Biznes Krok po Kroku. Tutaj jest o tyle ciekawa sytuacja, bo jest w tle fabuły afera z firmą farmaceutyczną, także ciekawe to jest, a z drugiej strony są prawdziwi bohaterowie, tacy jak przedsiębiorca roku Rafał Brzoska, który ma firmę InPost, jest na przykład Beata Pawlikowska, znana podróżniczka i autorka wielu książek, jest tutaj Phil Konieczny, inwestor kryptowalutowy, jest wiele innych ciekawych gości eksperta w Bentley'u, jak na przykład Janusz Palikot. I to miało być, to miał być hit, tak? Mieliśmy na tym zarabiać kasę, wydaliśmy kupę, kupę pieniędzy na zrobienie tych obrazków, scenariusza, wydruk i tak dalej. I całość dajemy na cel charytatywny w postaci zbiórki na Siepomaga. For Ukraine, zrobiliśmy taką zbiórkę Siepomaga ukośnik For Ukraine i cały wpływ z tego komiksu tam damy. Na tej zbiórce ty też możesz brać w niej udział. Już mamy ponad sto tysięcy złotych, także super, naprawdę szacun dla was. A niezależnie od tego będziemy później wpłacać kasę z komiksów właśnie na pomoc Ukrainie. Komiks kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, cała kasa łącznie z kosztem wydruku, z podatkami, z V A T-em, z kosztem pośrednictwa, wszystko idzie, idzie na cel charytatywny, czyli my to bierzemy na siebie. Z tych komiksów w tym momencie poszło ponad czterysta sztuk, także bardzo dziękuję, bo to oznacza już dwadzieścia tysięcy w tych cegiełkach komiksowych. Także zachęcam i dziękuję. A teraz do brzegu, Kacper, do brzegu. Miałeś gadać o, o Ukra- Ukrainie.
Wiele osób mówi o, o tym, że no jak na przykład Maciek użył pozdrowienia Slawa Ukraine, no to już, że to jest jakieś banderowskie, nacjonalist, nacjonalistyczne pozdrowienie. No i okej. Okay. Może takie kiedyś było, ale żeby sobie dawać prawa autorskie do dwóch słów, które naprawdę nic nie znaczą złego, to jest trochę dziwne, a poza tym od kilku lat to jest normalne pozdrowienie wojskowe u nich, nie, nie nacechowane żadnym nacjonalizmem, może minimalnie, no bo wojsko z założenia jest troszkę nacjonalistyczne. E, Także to jest właśnie taka domena polska, że czepiamy się pierdół, nie? E, Kiedyś miałem taką <laughs> sytuację, że e, mój znajomy z Szwajcarii, który jest no, multimilionerem, sam, samych nieruchomości w Szwajcarii ma za, e, za no nie wiem, z osiem milionów, napisał coś, a on mieszka całe życie w Szwajcarii. Napisał, napisał coś na Facebooku em, z błędem ortograficznym. No i od razu zaczęły być komentarze, o, taki niby milioner tutaj ma uczyć o zarabianiu pieniędzy, a nie potrafi się wysłowić. E, czyli idąc tym takiego rozumowania, jeżeli Hołowczyc zrobi błąd or- ortograficzny, no to nie może uczyć jeździć. E, także my jesteśmy w Polsce, mamy taką naleciałość, że lubimy perfekcjonizm. Teraz po prostu idealnie ma być wszystko. Nie, nie ma być idealnie. Jeżeli nawet ktoś użył jakiegoś pozdrowienia gdzieś, albo one ma jakiś tam wydźwięk w niektórych kręgach negatywny, to wiesz, co się liczy? Intencja. Zrozum to, intencja. To samo jest, e, ludzie się bolą, boją gadać w innym języku przy Polakach, bo to ci Polacy mówią, a źle użyłeś present continuous. A ten e, Amerykaniec, który przed tobą stoi, on mówi, fajnie, mówisz po angielsku, no tutaj może jakiś błąd, ale ja cię rozumiem. Dotarła do mnie informacja, którą chcesz przekazać. Zrozumiałem. Kali móc, kali, e, kali jeść, kali mieć. E, ale już inni się czepiają pierdół. Więc zrozumcie, że teraz nie jest ważne to, czy ktoś e, zrobi błąd ortograficzny, czy ktoś gdzieś tam coś powie e, niezgodnego ze swoim światopoglądem. Teraz jest ważne życie. Teraz jest ważne życie i pomaganie. No ale potem wchodzi od razu ktoś cały na biało z argumentem pod tytułem no dobrze, ale ci Ukraińcy będą mieć pięćset plus od nas. Od nas? Od nas? <clears throat> Misiu kolorowy. Trzeba powiedzieć wprost, że każdy z nas, który zarabia pieniądze w Polsce, żeruje na innych, którzy zarabiają więcej. Jest to żerowanie. Ta droga, po której teraz jadę, jest zrobiona z podatków, ale stu ludzi, którzy e, zarabiają średnią krajową, daje na, te, na tą drogę mniej niż jedna osoba, która zarabia dobrze w korpo. Bo na przykład zarabia cztery dychy, tak? E, a teraz dobry przedsiębiorca zarabia jeszcze więcej niż kilku z korpo. Co za tym idzie?
Jeżeli ty sobie jeździsz po, po drodze, to żerujesz na innych ludziach, którzy po prostu zarabiają więcej od ciebie. Korzystasz z tego, że oni zarabiają więcej, bo gdyby nie oni, to byś tej drogi nawet nie miał. Taka jest prawda. Ja też żeruję na tych ludziach, sam myślę, że daję dużo w podatkach, bardzo dużo zresztą, ale, ale zrozum, że każdy w systemie typu państwo żeruje po prostu na innych ludziach i to jest jakby naturalne, to jest, no, tego się nie da inaczej ułożyć, takie ja mam wrażenie. Więc jeżeli ty używasz drogi, jeżeli ty masz pięćset plus, to masz to z podatków e, przeważnie ludzi, którzy zarabiają więcej od ciebie, bo, e, e, bo ta, ta, ten mały procent ludzi odpowiada za największą, największą ilość e, wprowadzonych podatków do, do obiegu. Także się uspokój, bo sam jesteś darmozjadem, ja również jestem darmozjadem e, i tak naprawdę mało osób może powiedzieć, że tymi darmozjadami nie są. Tak? Ustalone, ustalone. I teraz tak, przychodzi sobie Ukrainiec, ale on tu będzie pracować, tak? On dostanie pięćset plus, ale on docelowo będzie pracować, on będzie wydawać te pieniądze, on wniesie wartość w P K B e, naszego kraju. No i teraz ludzie się boją zmian i to jest naturalne, ludzie się boją, ludzie się boją tego, że nagle tutaj będzie, nie wiem, więcej kradzieży, więcej rozbojów. I wiesz co, gdyby była gwarancja, że będzie więcej kradzieży, to i tak trzeba by to zrobić, dlatego że życie ludzkie jest najważniejsze, jest ponad wszystkim, więc jeżeli nawet będzie nam to mniej wygodnie, jeżeli nawet będzie więcej chaosu w państwie, to trudno. Tak? E, bo nie zawsze to, co jest dla nas wygodne, jest właściwe dla, dla, dla ogólnego dobra. E, I ja wiem, że dzisiaj nasze państwo zbiednieje. I to nie dlatego tylko, że będziemy więcej musieli pomóc Ukrainie, ale dlatego ogólnie, że przecież no, sami widzicie, co się dzieje z kursem euro, e, z kursem dolara. E, sami, sami widzicie, e, że raczej tutaj mało osób teraz będzie chciało inwestować większe pieniądze w, e, w naszym kraju, no bo jest strach, jest strach. E, więc z założenia wszyscy oberwiemy, ale to trzeba brać na klatę, bo ludzie myślą, że o, jest mi dobrze, mam pracę, mam jakiś biznes na przykład i jest wszystko ok, to teraz niech się nic nie zmienia. Ale świat się zmienia, mój, mój miły, moja miła. Świat się zmienia, tak, tak. I jeżeli, jeżeli e, <laughs> ten świat e, czasem się zmienia w tym kierunku, w którym ty nie chcesz, albo który jest niewygodny, to trudno. Musisz się dopasować. Nie ma już Polski. Nie ma już Polski, jaką znasz. Jest teraz e, Polska ukraińska. Bo jeżeli w Ukrainie jest czterdzieści cztery miliony e, e, obywateli, było właściwie, E, no to e, jeżeli teraz do nas przyjdzie sporo z nich, to jest ile? Z piętnaście, może szesnaście procent więcej niż w Polsce. Jeżeli teraz sporo z nich przyjdzie, no to nagle się oka- okaże być może, że na przykład dziesięć procent obywateli to są ludzie z Ukrainy. Także Polska, jaką znałeś, już nie jest Polską, jest, jest Polska z domieszką Ukrainy i zrozum, że oni tu nie będą tylko na chwilę, część osób będzie i wróci, ale część się tu osiedli i dobrze, takie mają prawo. A dlaczego mają takie prawo? Bo znowu jest, o, a tu bokiem wchodzą inni uchodźcy. Tak, ale wiesz co? Eee, ja też mogę mieć swoje obawy. Ja też mogę uważać, że to nie jest właściwe. Ale po pierwsze, to, że w danym kraju się robi głupoty, wierzy się w jakieś dziwne rzeczy i tak dalej, to nie znaczy, że każdy tak robi, więc y, trudno, nawet ryzykując, trzeba dać ludziom szansę czasem na jakieś migracje, bo ty wierzysz w to, że ktoś kiedyś, nieważne czy był jako pierwszy gdzieś, czy dokonał jakiejś wojny, wojenki, ale generalnie wziął ten patyk, narysował granicę i powiedział, to je moje, to je twoje. No, tak powstają państwa, w dużym uproszczeniu oczywiście. I teraz w związku z tym, że ten ktoś miał ze sobą więcej ludzi i ci ludzie też tak stwierdzili, to nagle powstało jakieś państwo. E, I ty się urodziłeś w, e, w jednym państwie, a nie w drugim i co? I przez to, że ktoś dał tego, ten, ten patyk, to jesteś nagle wielki obywatel? No nie, po prostu miałeś farta, że się urodziłeś w Polsce. Jeżeli się urodziłeś w Hrubieszowie. Hrubieszów, akurat lubię to miejsce, bo tam znam bardzo fajnych ludzi, którzy pomagają teraz. Hrubieszów jest pod granicą z Ukrainą. I co? Jeżeli się urodziłeś w Hrubieszowie, to jesteś lepszym człowiekiem, który ma większe prawa i ma prawo do pięćset plus, a jak się urodziłeś za granicą e, z Ukrainą, gdzieś tam między Lwowem a, a na przykład granicą, no to co? To co? Te pięćdziesiąt kilometrów ma teraz, e, ma teraz e, rzutować na tym, czy ty masz te pięćset plus, czy nie masz. Czy masz tą bombę e, w domu, czy jej nie masz? Puknij się w łeb, kolego, koleżanko, jeżeli tak myślisz. E, bo ty masz mega szczęście, że mieszkasz w Europie, masz turbo szczęście, że mieszkasz w Polsce i teraz, e, jeżeli teraz się będziesz bał, że będzie bida, że będzie źle, to jest twoja wina, bo to znaczy, że nie, nie, nie masz warunków, żeby stąd uciec. Taka jest prawda. E, ja mam to, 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 to szczęście, że jeżeli będę chciał, to, to mam na to plan, oczywiście on jest planem tam F, pod tytułem F, że pakuję się, usypiam moje koty, żeby zniosły podróż, psy dadzą radę i po prostu jadę na drugi koniec Europy, a jak potem trzeba będzie, to z tego końca Europy popłynę gdzieś dalej, na Karaiby na przykład. I jeżeli sobie tego jeszcze nie wypracowałeś, bo to oczywiście nie jest od tak, no to, to co? To czas ruszyć dupkę, a nie martwić się o to, że teraz ktoś y, zabierze naszych podatków na pięćset plus. Jeżeli ty w ogóle myślisz kategoriami, że, że będzie coś droższe o dziesięć procent na przykład, albo o dwadzieścia procent i się tym przejmujesz, to znaczy, że jeszcze za mało, za mało wypracowałeś sobie jakiejś niezależności, bo jesteś mega zależny. E, a w gruncie rzeczy bardzo ważna jest wolność, ja zawsze podkreślam, więc jeżeli dalej cię interesuje to, czy inflacja jest dziesięć czy dwadzieścia procent, to znaczy, że za mało masz tej wolności.
Ja pamiętam, jak mnie ta, ta inflacja interesowała, to znaczy może nie, nie byłem tak świadomy inflacji, ale jak, no jak nie miałem kasy, tak? Miałem taką sytuację, pamiętam, gdzieś tam mówiłem o wychodzeniu z długów, ale przy, przytoczę ją, bo ona do tej pory tak siedzi w moim sercu. Jak, no, z, z osiem ponad lat temu e, byłem w Katowicach w Silesii, e, był piętnasty grudzień i ja myślałem, że kupić jakiś, trzeba był, może, może był, no któryś grudzień, w każdym razie jak myślałem, żeby kupić prezent na Mikołajki albo na, na święta i spodobał mi się taki sweterek e, z pierniczkiem ze Shreka, e, tym takim cias-, cias-, ciasteczkowym potworem. E, I on kosztował tam z osiemdziesiąt złotych. I ja wtedy zacząłem, ile mam w portfelu, a miałem tam powiedzmy z pięćdziesiąt złotych, nie miałem nic na koncie i miałem wyzerowaną kartę z, złotą, z taką złotą rybką, wiesz, Visa, bogacz. E, więc ona miała trzydzieści pięć tysięcy limitu, tam miałem wtedy, no nie wiem, ze czterdzieści złotych musiałem mieć, pięćdziesiąt, nie wiem, coś takiego. I pamiętam, że ani nie miałem gotówki, żeby kupić, ani nie miałem na karcie, żeby kupić. Spytałem się tej pani sprzedawczyni, czy ja mogę częściowo kartę, czy kartę częściowo gotówką, e, bo, no bo, no bo nie miałem kasy. Kupiłem to, więc zostało mi ze dwadzieścia złotych i miałem wizję, że za dwa dni dojdzie mi jakieś dwieście złotych jakiegoś przelewu za jakąś fakturę, ale byłem bankrutem. Miałem mega długi, bo no wszystko, co się mogło wydarzyć u mnie złego, to się wydarzyło. No i co? I wtedy faktycznie mnie interesowało to, e, czy bułka kosztuje taką kwotę, czy inną. Czy masło, które wtedy jadłem, kosztuje tyle, czy, czy, czy mniej. Więc ja rozumiem, jak to jest. No ale słuchaj, no, <laughs> żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, żyjemy w czasie internetu. Naprawdę e, zacząć zarabiać więcej to nie jest problem, tak? E, po, ja, wiem, ja wiem, że wielu ludzi boli, boli, ale zarabiać na przykład dziesięć tysięcy złotych miesięcznie to jest żaden problem. Ale dla większości Polaków jest to duży problem, dlatego że oni po południu, jak wracą z pracy, to, to nie myślą o tym, co zrobić, żeby zarabiać dychę, tylko po prostu włączają Netflixa, nie? Dobra, taka dygresja. W każdym razie zmierzam do tego, że bogactwo państwa bierze się z pracy. Bogactwo nas bierze się z pracy. I teraz, jeżeli ty będziesz więcej pracować, to będziesz, będziesz w stanie i pomagać, i przeżyjesz te pięćset plus, i przeżyjesz to, że musisz dać ko- komuś wyżywienie. My teraz myśleliśmy długo z moim wspólnikiem Maćkiem, jak możemy pomagać. No i zaczęliśmy myśleć, co, co robić. No i stwierdziliśmy tak, że na razie patrzymy na, na to, jaki jest popyt i podaż, w sensie ile osób daje noclegi, ile osób potrzebuje tych noclegów. Na dzisiaj jest tak, kiedy to nagrywam, że w momencie, kiedy wchodzi jakiś, jakieś ogłoszenie, że mam matkę z dwójką dzieci, to po chwili odzywa się kilka osób i ta matka ma schronienie, ma dom, ma mieszkanie, ma, ma coś, tak? I postanowiliśmy, że my czekamy, robimy nasze akcje z komiksem na przykład, robimy zbiórkę, robimy kilka innych rzeczy Niedługo robimy mentoring charytatywny, czyli takie spotkanie dla przedsiębiorców. Wejście kosztuje pięć tysięcy i całość idzie też na Ukrainę. Więc robimy swoje. Natomiast w momencie, kiedy zobaczymy, że ludziom się już nie chce pomagać, bo to już nie jest modne, kiedy ty, ten kran z Ukraińcami będzie dalej ciekł, dalej ludzie będą uciekać, to wtedy wynajmiemy po pięć mieszkań na rok i damy ludziom schronienie na rok z informacją, macie deadline po roku, tyle możemy wam dać, tak? E, więc, więc możemy pomagać, ale już myślałem o tym, że mam u siebie poddasze na, e, w domu, że mógłbym tam Ukraińców wpuścić. I teraz co? Gdybym nie miał innych możliwości, gdybym nie mógł zapłacić jakieś mieszkania, albo gdybym czuł, że chcę coś zrobić więcej, to bym to zrobił, bo już, już nawet chciałem, już deklarowałem, że, że tam kogoś puszczę, ale w końcu stwierdziłem, że wolę wynająć, żeby mieć więcej spokoju w domu i móc w tym czasie więcej działać, więcej, bardziej być efektywnym, bo paradoksalnie jak kogoś nie wpuszczę do góry, to, to spokojnie zarobię więcej niż na to mieszkanie wynajęte dla, dla jakiejś rodziny. Ale naprawdę, jeżeli bym musiał, to bym dał te poddasze i to nie byłoby dla mnie ani fajne, ani wygodne, nie marzyłbym o tym, ale wiedziałbym, że to jest właściwe. I podobnie jest z wpuszczaniem teraz tutaj ludzi i podobnie jest teraz z, z zapomnieniem o jakichś, o jakichś zaszłościach, jakichś wołyniach. To jest po prostu durne, nie? To, co? To, że mój ojciec, nie wiem, popijał albo miał jakieś problemy z, z moją mamą, to co? To ja teraz będę taki sam? No nie. A to, a on jest nie tylko Polakiem, Jezus, z jednej nacji, o matko, i jeszcze jest moim ojcem. To znaczy, że ja już nie mam prawa do normalnego życia? Mam, jak najbardziej mam, więc skończmy z tymi pierdołami, skończmy z tymi zaszłościami. Nawet rozmawiałem z moją babcią, lat dziewięćdziesiąt jeden. Moja babcia, taka dygresja, obsługuje WhatsAppa, robi przelewy przez internet, jest mega babcią. I moja babcia jest mega kumata. No i mówię do babci, wiesz, że babcia niektórzy wypominają Wołyń teraz? A babcia mówi, ja tego nie rozumiem. Przecież ja powinienem teraz nienawidzić y, Litwinów, Niemców, przecież na moich oczach oni zabijali, ale przecież trzeba się odciąć od przeszłości. E, trzeba normalnie żyć i teraz im pomagać. To jest cytat mojej babci, którą bardzo kocham i z tego miejsca pozdrawiam. Także zakończę słowami mojej babci, po prostu. Hakuna Matata, Matata, wszystkiego dobrego, cześć.
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.